Cześć, dzień dobry. Nazywam się Marta Kobylańska, jestem współwłaścicielką kreatywnego domu produkcyjnego Artcore. A wysłuchacie podcastu Dobry Przekaz, w którym mówię o nowych formach komunikacji w internecie. Tematem dzisiejszego odcinka jest Show, don't tell, czyli jak pokazać swój produkt zamiast o nim mówić. Idea show, don't tell, czyli pokaż, nie mów, to popularne powiedzenie w świecie literatury i marketingu, które oznacza, że nie należy opowiadać o czymś, ale pokazać to na przykładzie. W literaturze oznacza to, że autor powinien opisywać sytuacje i wydarzenia tak, aby czytelnik sam mógł je sobie wyobrazić, zamiast suchego opowiadania. W marketingu oznacza to, że produkt lepiej jest pokazać w działaniu, niż mówić o jego zaletach. Takie podejście pozwala na lepsze zrozumienie i zapamiętanie informacji. Pokazanie produktu w działaniu pozwala potencjalnemu klientowi na lepsze zrozumienie jego funkcji i możliwości, co może przełożyć się na większe zainteresowanie i skłonność do zakupu. Podejście pokaż, nie mów jest szczególnie ważne w dzisiejszych czasach, gdzie konsumenci są zalewani nieustannym strumieniem informacji i reklam. Aby przyciągnąć ich uwagę, trzeba pokazać im coś wartościowego i niepowtarzalnego. Doskonałym rozwiązaniem jest animowane wideo, czyli tak zwany explainer. Animacja pozwala na ukazanie produktu w ciekawy i atrakcyjny sposób, który może być trudny do osiągnięcia przy pomocy słów. 91% firm używa tej formy reklamy w 2023 roku. Dzięki animacji można pokazać produkt w działaniu, pokazać jego zalety i wyróżniające cechy, co jest szczególnie ważne w przypadku skomplikowanych produktów. Animowane wideo może też być bardziej angażujące i zabawne niż suche opisy i wyjaśnienia, co zwiększa szanse na zapamiętanie i zainteresowanie produktem przez odbiorców. Tak przynajmniej uważa 96% wideomarketerów według raportu Video Marketing Statistics 2023, do którego link znajdziecie w opisie tego odcinka. Poza tym animowane wideo jest bardziej elastyczne niż opowieść słowna. Można w nim wykorzystać różne style i techniki animacji, takie jak komiksy, rysunki, 3D, co pozwala na dostosowanie prezentacji do produktu, grupy docelowej i jej preferencji. Dzięki temu przekaz jest bardziej skuteczny niż opowieść słowna, która może być trudna do zrozumienia dla niektórych odbiorców. Ponadto explainer jest łatwiejszy do udostępniania i dystrybucji. Można go łatwo umieścić na stronie internetowej, w mediach społecznościowych czy dołączyć do maili. Tym sposobem animowane wideo jest bardziej dostępne dla szerokiej publiki, co zwiększa szanse na dotarcie do jak największej liczby potencjalnych klientów.
To również świetne narzędzie do marketingu wewnętrznego, czyli na przykład informowania pracowników o nowych osiągnięciach w firmie lub zmianach, jakie w niej zachodzą. Warto pamiętać, że animowane wideo nie zastąpi wyczerpującego opisu produktu, ale jest jego świetnym uzupełnieniem. Pozwala odbiorcom na lepsze zrozumienie i zapamiętanie tego, co sprzedajemy, a także zachęca potencjalnego klienta do zapoznania się ze szczegółową ofertą. Dlatego też, jeśli chcesz przedstawić swój produkt w niezapomniany sposób, warto rozważyć wykorzystanie tej stosunkowo nowej formy promocji. Wszystkie badania wskazują, że wideo jest bardziej angażujące i lepiej zapada w pamięć niż słowo pisane. Widzowie są w stanie zapamiętać aż 95% informacji przekazanych w formie wideo, w porównaniu z tylko 10% informacji przekazanych w formie tekstu. Explainer videos są bardzo łatwe w personalizacji i można je dostosować do różnych potrzeb i celów marketingowych. Mogą one być używane do promowania nowych produktów, wyjaśniania specyfiki działania usług, czy też do budowania świadomości marki. Są one również skuteczne w przedstawieniu korzyści i wartości, jakie oferuje dany produkt, co jest szczególnie ważne w procesie decyzji zakupowej. Animacja biznesowa może zawierać elementy takie jak muzykę, efekty dźwiękowe i angażującą narrację lektorską, co zwiększa zaangażowanie i zainteresowanie widza i pozwala na lepsze zrozumienie i zapamiętanie informacji. Ciekawa jestem, czy przekonałam Was do wykorzystania w swoim przekazie idei show, don't tell. Czas w internecie płynie dużo szybciej niż w prawdziwym życiu. Mamy więc go naprawdę niewiele, aby skutecznie przykuć uwagę naszych odbiorców. Liczy się każda sekunda. Ja nazywam się Marta Kobylańska, a to był podcast Dobry Przekaz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.